Na wyciągnięcie ręki.
Chociaż nieuleczalna choroba przykuła go do wózka, pomaga ludziom w całej Polsce, a jego radością życia i energią można by obdzielić wiele osób. Zapraszamy na spotkanie z Jackiem Ryngiem, twórcą internetowej strony Aby nie zmarnować życia.
Zaczęło się od mniejszych, większych publikacji w różnych czasopismach. Miałem potrzebę, żeby się troszkę podzielić tym, co już udało mi się osiągnąć, przeżyć. Pojawił się pierwszy komputer w moim życiu. Pomyślałem sobie, warto by się nauczyć tworzenia stron. Na początku było coś bardzo prymitywnego, a później było coraz bardziej to rozwijane, uzupełniane, coraz więcej jakichś moich tekstów. Później pomysł, żeby na przykład inni ludzie się mogli wypowiadać.
Wciąż żywe są w mojej pamięci chwile, gdy po raz pierwszy wyjechałem na wózku poza mieszkanie i mogłem stać pod drzewem, słuchać jego szumu, dotykać szorstkiej kory. Mogłem dotknąć trawy, zerwać jej trochę, powąchać. Soczysta, pachnąca zielona trawa. Dla innych prozaiczna codzienność, a dla mnie życie. Natura, piękno, ukojenie, radość. Myślę, że niejednokrotnie przestajemy cenić coś dla nas bardzo ważnego, tylko dlatego, że spowszedniało nam to. Dopiero utrata tej wartości uświadamia nam, jak wiele zostało nam dane i jak mało potrafimy cieszyć się tym.
Pokazuje, że skoro ja, tak bardzo niepełnosprawny, potrafię żyć twórczo, aktywnie i ciekawie, to niejednokrotnie osoby, które no, nie mają żadnych problemów na pozór, uświadamiają sobie, że mimo wszystko można.
Przypadkowo trafiłam na tę stronę, szukałam wiadomości na temat wolontariatu. Tacy ludzie dają mi wiarę w siebie.
Na statystyki mi podają, że około czterysta osób odwiedza moją stronę codziennie i właśnie największym moim problemem to jest znaleźć czas na to wszystko. Dużo pracuję, o szóstej wstaję, o dwudziestej trzeciej idę spać, po dwudziestej pierwszej trzydzieści kolacja dopiero. I jak się kładę zmęczony, to wtedy mam poczucie, że ten dzień był dobrze przeżyty, że po prostu coś się wydałem, że pomogłem, że coś stworzyłem, że no, powstała jakaś kolejna cegiełka w tym świecie, która może przemieni go troszkę na lepsze.
Piotr Pawłowski, prezes Stowarzyszenia Przyjaciół Integracji.
Mamy chłopaka, który wydawałoby się powinien otrzymywać, a wręcz dzieje się odwrotnie. To on pomaga innym. I ja bym właśnie w takim natłoku informacji wokół mówienia o niepełnosprawności przez pryzmat jedynie pomocy i charytatywności, chciałbym to kompletnie odwrócić. Niepełnosprawni nie są tylko biorcami, ale są osobami, które mogą dawać i pomagać innym.
Każdy człowiek to jest inny świat i czasem jedno krótkie spotkanie potrafi bardzo dużo w tym świecie zmienić też. Czasem nie mamy żadnego pojęcia, jakie będą konsekwencje nawet jednego uśmiechu, bo miałem takie sytuacje, Jacek, pamiętam, że uśmiechnąłeś się do mnie i to mi bardzo w życiu pomogło.
Z jakimi problemami ludzie się zwracają?
To jest ogromny przekrój. Czasem są to jakieś nastolatki, które mają problemy miłosne, a czasem są to osoby, które zmagają się z problemami depresji, z problemami odnajdywania sensu życia. Ludzie czasem są bardziej zagubieni w tym świecie. Warto być aktywnym. I ta aktywność wcześniej czy później promieniuje i Coś, co nas po prostu ubogaca też.
Z Jackiem Ryngiem rozmawiała Elżbieta Korczyńska. Jacek jest twórcą internetowej strony Aby nie zmarnować życia.